Zadałem Wam wczoraj pytanie, dlaczego tutaj są tylko trzy żyły w tej instalacji, czwarta uziemiająca. Było sporo prawnych odpowiedzi, ale też było sporo osób, które nie wiedziały w ogóle, o co chodzi, więc weźmy sobie teraz randomową tablicę i sobie zobaczymy, jak to wszystko wygląda tutaj. Otóż mamy tutaj do czynienia z układem sieci IT. O co tutaj chodzi? IT jest to układ sieci, który ma odizolowane zwoje transformatora od ziemi. Czyli tutaj mamy IT, Isolat Terra, czyli izolowana ziemia. Do naszego zasilania tutaj tablicy, jak możecie zauważyć, tutaj ten biały przewód to nam przychodzi z tej rozdzielni, którą wczoraj pokazywałem. Jest oczywiście w sztrumpie podwójnej izolacji, bo różnicówki dopiero mamy tutaj, a wszystko poza tym jest jeszcze bez ochrony przeciwporażeniowej. I tutaj dochodzą nam trzy żyły. Pierwsza faza, druga faza i trzecia faza oraz przewód uziemiający, tak? I teraz uwaga! W takim układzie sieci na pierwszej, drugiej, trzeciej fazie zawsze mamy potencjał. Jedynym jakim przewodem jest u nas bezpotencjałowy, jest to ten przewód ochronny, więc trzeba tutaj uważać, bo często elektrycy, którzy tu przyjeżdżają, to się dziwią, że wszędzie mamy tutaj <laughs> akurat napięcie jakieś. Bo jak zauważysz dalej, czyli już za różnicówką, przechodzimy sobie w zwykłe, standardowe kolory, czyli mamy fazę i przewód neutralny, tak? Tylko że ten przewód neutralny jest taki trochę oszukany, bo na nim jest cały czas potencjał. To nie jest przewód neutralny, tylko w tym momencie to jest faza, no ale jest jak jest, więc trzeba się przyzwyczaić do tego systemu i uważać, bo jak <laughs> przyjeżdżasz i śmiało łapiesz sobie zawsze za przewód niebieski, to tutaj możesz się zdziwić. Więc tak to wszystko wygląda. Mamy podział pierwsza, druga, trzecia faza, pierwsza, druga, trzecia faza, pierwsza, druga. I to wszystko działa międzyfazowo. I jak możecie sobie zauważyć, czekajcie, wezmę miernik. To sobie jeszcze weźmiemy jedną rzecz, sprawdzimy. Weźmy sobie tutaj miernik, postawimy go. Będzie nam się trzymał, będzie może. Ok. No i zobaczcie, teraz mamy tak. Mierzymy sobie napięcie międzyfazowe. Pierwsza, druga, 235. Druga, druga, pierwsza, 235. Ale teraz zobaczcie, co się wydarzy, jak sobie zmierzymy między pierwszą fazą a naszym uziemieniem. Co mamy? 140. Druga faza, uziemienie, mamy też 142. I trzecia faza, mamy 140. Więc tak naprawdę między tym a tym mamy około 140 V, a między tym a tym mamy około tam 200. Tutaj aktualnie ile mamy? 235, więc mniej więcej jakieś 120 mamy voltów takiego potencjału. I na to trzeba zwrócić uwagę, więc tym się różni po prostu instalacja w takim układzie od takiej zwykłej TNC. No ale od tego jesteśmy elektrykami, żeby właśnie takie rzeczy wyhaczać i wiedzieć, jak je zrobić, jak je połączyć, żeby to wszystko funkcjonowało. No, także tak, kolejny apartament mamy gotowy. Opuszczamy powoli pomieszczenie i idziemy dalej.